Gdybym zapytał cię teraz, czy jesteś szczęśliwy, co odpowiesz? Czy jesteś szczęśliwy? Czy jesteś spełniony? Ja odpowiedziałbym tak, jestem bardzo szczęśliwym i spełnionym człowiekiem. A dlaczego jestem szczęśliwy? Dlatego, że tak wybrałem. Szczęście i radość jest moim stanem domyślnym, który wybieram codziennie, codziennie i codziennie. I w tym krótkim filmie nauczę także Ciebie, jak być szczęśliwym, radosnym, twórczym, silnym, pięknym i bogatym. Takim, jakim pragniesz być, ale być może nie wierzysz, że możesz. Możesz. Zostań więc ze mną teraz. Zasubskrybuj ten kanał, bo to, co chcę Ci powiedzieć, działa w sposób ekstremalnie skuteczny. Zmieniło życie milionów ludzi na przestrzeni dziejów, zmieniło moje życie na zawsze i może zmienić także Twoje.
Poczuj moc, co w tobie płonie. Niech prowadzi cię w jasne strony. Droga czeka otwarta dziś. Każdy krok to twój nowy zysk. Jesteś niezwyciężony w tej chwili. Świat się kłania twojej siły. Niechaj w sercu rośnie płomień. Przyszłość twoja jest ogromem.
Cześć, witaj niezwyciężona, witaj niezwyciężony. Mam nadzieję, że masz dziś spektakularny dzień, że się rozwijasz, że wzrastasz, że świecisz przykładem dla innych i że codziennie wznosisz swoje życie na wyższy poziom. A więc jak stworzyć siebie szczęśliwego, skutecznego, radosnego, silnego, bogatego, pewnego siebie i pełnego miłości do siebie i do świata? Jak stworzyć siebie superbohatera? Jeśli wydaje ci się, że musisz najpierw mieć te wszystkie rzeczy, których pragniesz, by być szczęśliwym, to jesteś w błędzie. Paradoks polega na tym, że jeśli nie, na-, nie nauczysz się być szczęśliwym, jeśli nie zaprogramujesz się na wewnętrzne szczęście, to nigdy nie osiągniesz to, tego, czego pragniesz. Bo świat nie słucha tego, chce, czego chcesz. Świat nie rozumie języka ja chcę, ale świat rozumie język energii. Świat słucha i odpowiada aktywnie na twój wewnętrzny stan. Zobacz. Codziennie, gdy budzimy się, mamy do wyboru dwa przyciski. Przycisk pierwszy: będę dziś mały, słaby, pokurczony. I przycisk drugi: będę dziś wielki, silny, twórczy i skuteczny. Oznacza to, że możesz albo poddać się negatywizmowi, koncentrować się na tym, co idzie nie tak, jakbyś chciał, albo wybrać świadomie być wielkim, odwracać wzrok od czego, tego, czego się boisz i co może pójść nie tak, i zwracać swój wewnętrzny wzrok na to, czego pragniesz, na to, co chcesz stworzyć. Masz do wyboru niebo i piekło. Co wybierzesz? Zobacz, jesteśmy istotami, których mózg kształtował się przez wiele milionów lat. Jeszcze cztery miliony lat temu nasi przodkowie żyli głównie na drzewach. Posługiwanie się ogniem opanowaliśmy zaledwie około miliona lat temu. Zaledwie około dziesięć tysięcy lat temu zaczęliśmy jako gatunek budować trwałe domy i osady zamiast szałasów i jaskiń, a zaledwie około pięć tysięcy lat temu zaczęliśmy tworzyć systemy kanalizacyjne. Jeszcze trzysta lat temu bieżąca woda w domach była ekstremalnym luksusem, dostępnym jedynie dla elit. Elektryfikacja miast i wsi nastąpiła około sto lat temu zaledwie, a pięćdziesiąt lat temu na masową skalę zaczęliśmy używać telefonów, a internetu zaledwie około trzydzieści lat temu. A więc zobacz, okres, gdy staliśmy się w miarę cywilizowanym gatunkiem, to zaledwie tylko niecały promil okresu od czasu, gdy, gdy zaczęliśmy chodzić na dwóch nogach. Jednak rozwój i ewolucja naszego mózgu nie następuje aż tak szybko i nie nadąża za tymi zmianami, a więc twój mózg jest nastawiony jedynie na przetrwanie, a więc będzie ci podpowiadał jedynie to, będzie jedynie szukał zagrożeń. Można powiedzieć, że mentalnie twój mózg pozostał w jaskini i podpowiada ci zagrożenia, które w dzisiejszym świecie po prostu nie istnieją. Jednym z takich zagrożeń jest na przykład lęk przed wystąpieniami publicznymi i w ogóle przed publicznym pokazywaniem się. To niewiarygodne, ale czy wiesz, że większość Amerykanów boi się bardziej wystąpień publicznych niż śmierci?
A wynika to stąd, że kiedyś odrzucenie przez grupę oznaczało śmierć. I nasze mózgi nadal reagują więc na publiczne wyśmianie jak na zagrożenie życia. A więc nasz mózg to twór, który powstawał wiele milionów lat i zagrożenie widzi wszędzie i aktywnie je wyszukuje, chociaż prawdopodobieństwo wystąpienia dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięć dziesiątych procent z nich jest praktycznie zerowe. A więc uświadom sobie, że masz wbudowaną i ustawioną domyślną opcję szukania problemów i koncentrowania się na potencjalnych zagrożeniach. Ponieważ twój mózg koncentruje się tylko na przetrwaniu, czyli wyszukuje potencjalnych zagrożeń, żeby ich uniknąć. Ja codziennie rano, gdy się budzę, to widzę w sobie te tak zwane ustawienia fabryczne, czyli zauważam to, co jest złe, na przykład, że boli mnie kręgosłup, że wczoraj wydałem więcej pieniędzy niż planowałem, że jeden z klientów miał przysłać mi duże zlecenie, a wciąż nie przysłał, że nie ma słońca, a przecież powinno być. I jeszcze milion innych powodów, które mogą usprawiedliwić, które mogą usprawiedliwić mój marny nastrój. Ale narzekanie rodzi biedę, a wdzięczność rodzi bogactwo. Wyobraź sobie, że przycisk narzekania i negatywności masz codziennie, gdy się budzisz rano, domyślnie wciśnięty. Gdy się obudzisz, dopóki sam nie zdecydujesz, by włączyć ten drugi. Nieszczęściem wielu ludzi jest fakt, że nie wiedzą o istnieniu tego drugiego przycisku i rodzą się, żyją i umierają, nigdy go nie uruchamiając i nic w życiu nie osiągając. Rodzą się i umierają tak, jakby ich w ogóle nie było. Co chcę ci przez to powiedzieć? Że to ty sam wybierasz każdego dnia, jak będziesz się czuł, czy będziesz zdrowy, bogaty, atrakcyjny, czy będziesz słaby, biedny i brzydki. A więc jak włączyć ten drugi przycisk? On działa bardzo subtelnie i gdy zdecydujesz się go włączyć, ta domyślna małpia część twojego mózgu od razu wkroczy do akcji i uruchomi, i uruchomi autosabotaż. Będzie krzyczała, piszczała i mówiła ci: ej, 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 nie możesz, zobacz, co się mogę, może złego wydarzyć. Ale jest na to sposób. Jest na to sposób, który działa i wymaga on jedynie trochę uważności i włączenia przycisku wdzięczność, miłość, akceptacja, radość, siła, wielkość, dobro.
Odwracasz więc głowę od tego wszystkiego złego, co podpowiada ci twoja głowa, i patrzysz w stronę światła. Patrzysz na to, co chcesz w swoim, w swoim życiu stworzyć, na to, co jest piękne, dobre, patrzysz na te swoje marzenia i mówisz do siebie: dziś jest najlepszy i najpiękniejszy dzień mojego życia. Nie znaczy to oczywiście, że masz ignorować te wszystkie sygnały, które podpowiada ci ten twój małpi mózg. One są po to, by cię chronić, ale zawsze pamiętaj, że większość z nich nigdy nie wystąpi i nigdy nie zrealizują się te rzeczy, które podpowiada ci, podpowiada ci ten twój małpi mózg. A więc jedyne, co masz zrobić, to masz świadomie wybrać, kim będziesz i koncentrować się na tym, co chcesz osiągnąć, a nie na tym, czego chcesz uniknąć. Pamiętaj, że to, na czym się koncentrujesz, będzie rosnąć. A więc koncentruj się na tym, co jest piękne. A więc teraz, w tej chwili, w tej właśnie chwili możesz wcisnąć przycisk będę silny, będę twórczy, będę większy od wszelkich okoliczności. Napisz w komentarzu, jakiego chcesz siebie dzisiaj widzieć. I napisz to w formie dokonanej. Napisz: jestem silny, zdrowy, atrakcyjny, jestem twórczy, jestem wytrwały, jestem skuteczny, nigdy się nie poddaję i zawsze osiągam to, czego pragnę. A teraz najlepsze. Jeśli wierzysz w Boga, jeśli wierzysz w Biblię, to mówi ona, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Stwórcy. Na obraz i podobieństwo Boga. I właśnie teraz pokazałem Ci Twoją największą cechę, Twoją największą supermoc, którą każdy z nas ma, a z której tak niewielu korzysta. Moc tworzenia siebie, tworzenia swojej rzeczywistości taką, jaką chcesz, żeby była. A więc codziennie wybieraj bycie silnym, bycie twórczym, bycie niezwyciężonym. Na wszystkie życiowe problemy patrz z wdzięcznością i z błogosławieństwem, bowiem one są po to, żebyś stał się silniejszy. Bo jeśli z każdego niepowodzenia wyciągasz lekcję na przyszłość, to nigdy nie przegrywasz. Bo bez wczorajszego niepowodzenia dziś nie byłbyś tak silny, jak jesteś teraz. Zobacz. Zobacz, jak pięknie Bóg to wymyślił. Przecież mógłby dać ci to wszystko od razu. Dać ci piękną kobietę, przystojnego i bogatego mężczyznę, mógł dać ci wygrać milion dolarów, piękny dom, piękne, wysportowane ciało.
Mógł ci to wszystko dać, ale gdyby dał ci to już tu i teraz, prawdopodobnie nie byłbyś gotowy, by się z tego cieszyć, by, by z tego korzystać, jeśli nie cieszysz, nie cieszysz się najpierw tym, co masz już tu i teraz. Statystyki mówią, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, którzy wygrają wielkie pieniądze na loterii na przykład, w ciągu pięciu lat roztrwaniają je doszczętnie i kończą w jeszcze większej biedzie niż wcześniej, a często także w uzależnieniach. I dzieje się tak dlatego, że nie byli oni gotowi dostać tego, o czym marzą, nie wykonali pracy, którą ty teraz wykonujesz ze mną, nie byli, nie potrafili być wdzięczni i szczęśliwi tu i teraz, zanim, do, zanim otrzymają to, czego pragną. A więc patrz na wszystkie życiowe problemy i przeszkody z wdzięcznością i wiarą, bo to właśnie one prowadzą cię do twoich marzeń. Zobacz, niepowodzenie w miłości przygotuje cię, żebyś potrafił bardziej zauważać i kochać drugą osobę. Brak pieniędzy przygotuje cię do ich szanowania, oszczędzania, pomnażania. Problemy ze zdrowiem pomogą ci bardziej dbać o siebie i kochać siebie najbardziej na świecie, bo to ty, bo to twoje ciało jest tym, który, które co da ci sukces albo doprowadzi cię do klęski. Musisz więc kochać swoje ciało najbardziej na świecie i o nie dbać. A więc codziennie zaczynaj dzień, włączając domyślnie przycisk radość i wdzięczność i trwaj w tym stanie. Trwaj w tym stanie podczas każdej czynności, którą wykonujesz. I z pewnością to właśnie miał na myśli święty Paweł, gdy mówił: za wszystko dziękujcie, nieustannie się módlcie. Oznacza to trwanie w poczuciu wdzięczności, w poczuciu wielkości, w poczuciu miłości, w poczuciu posiadania tego wszystkiego już tu i teraz. W biblijnym liście do Hebrajczyków czytamy, że wiara jest pewnością tych dóbr, które się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. A więc patrz na to, czego pragniesz i co chcesz w życiu stworzyć, jak na coś pewnego. Patrz na to, jak na to, co, jak na coś, co dostaniesz, jak, co będziesz miał. Patrz na to tak, jakbyś już to miał. I poczuj to. Wtedy będą działy się, się wielkie rzeczy. Będziesz doświadczał w tempie kwantowym zmian w świecie materialnym, będziesz doświadczał wokół ciebie zmian i będziesz widział, jak na twoich oczach powstaje ten świat, którego pragniesz i który najpierw stworzyłeś w swoim sercu. Będziesz doświadczał zmiany, która wcześniej dokonała się wewnątrz ciebie.
Biblia mówi, zobacz, szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. A więc szukaj tego królestwa wewnątrz ciebie. Stwórz to królestwo najpierw w sobie. Stwórz je w sobie, a zostanie ci ono dodane także w świecie materialnym. Nie wierz mi na słowo, spróbuj sam. I pamiętaj, twoja zmiana zaczyna się dziś. I jeszcze jedno. Jesteś wielki, jesteś wielka, jesteś jedyna, jesteś jedyny, jesteś spektakularna, jesteś spektakularny. Kocham cię bardzo, trzymaj się, cześć.